Witam Was w kolejnym odcinku. Słuchajcie, od razu na wejście robimy takie filmowe ujęcie. Spójrzcie, czy ta scena nie jest piękna tutaj. Dla takich chwil warto wstać, 7 godzina. Po 7 w sumie krótko. Jest pięknie, aż się człowiekowi nie chce napatrzeć, nie? Teraz z chęcią, gdyby tam taki byczek przychodził, no coś pięknego by było. Słuchajcie, dzisiaj wyruszamy na drugą wyprawę za zrzutami. Jesteśmy już troszeczkę w lesie, jakieś może pół kilometra. No i co, dzisiaj będziemy szukać znowu jakichś tropów. Jest to znowu nowe miejsce, na którym jeszcze nigdy nie byłem. Myślę, że będzie ok. Patrzyłem na mapach, musimy przejść około 3 km, zanim dojdziemy do jakichś takich lepszych miejscówek, ale już widzieliśmy po drodze tropy jeleni, także myślę, że będzie dzisiaj znowu super. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, tak sobie myślę, że chyba cały odcinek nagram w takim ujęciu. Dosyć ciekawie to wygląda, naprawdę. Jest pięknie. Te kontrasty tak fajnie tutaj w tym programie tu wszystko robią, że naprawdę jestem pod wrażeniem. I chyba tak będę nagrywał. Zobaczymy, jak się przyjmie odcinek. Jeżeli będzie ok, no to zostaniemy w takim formacie wtedy. Bo naprawdę jest bajka. Zobaczcie, jak pięknie. Nic nawet za specjalnie nie trzeba się bawić tutaj żadnymi ustawieniami. Idę dalej.
Zobaczcie, coś tutaj swędziało. Widać świeże gałązki leżą. Dosyć ciekawe miejsce tutaj znaleźliśmy. <clears throat> Pochodzę sobie tutaj. Zobaczę, może jeszcze gdzieś znajdę takie poobdzierane. O, fajnie tutaj. Słuchajcie, wczoraj zakończyliśmy poszukiwania. Pogoda była przepiękna. No niestety nic nie udało nam się podnieść. Dzisiaj o 7 godzinie wyruszyliśmy ponownie. Dlatego to będzie taki łączony odcinek, tak jakby z jednej wyprawy, ale w sumie to już są jako 2 dni. Można liczyć jako dwie wędrówki. Szybko zobaczyliśmy na mapie tutaj jakieś ciekawsze miejsca. Jedną polanę mieliśmy taką, ale jeszcze troszeczkę za ciemno było, żeby tam coś nagrać, także my ruszamy tutaj już widać kolejną. Ogólnie miejsce też tutaj nie byliśmy, dlatego musieliśmy podejść kawałek w las. No i będziemy tutaj ruszać według mapy, tam zobaczyliśmy sobie, jakie fajne, ciekawsze miejsca będą. No i mam nadzieję, że dzisiaj to będzie ten dzień, kiedy podniesiemy świeżą tykę. Wczoraj już moi znajomi podnieśli, także jest już naprawdę super. Ruszamy. No i słuchajcie, Dawid znowu, tym razem świeżak, pierwszy świeżak. Nagraliśmy kilka ujęć, jeszcze nie podniesiony. Stoimy nad nim już chyba z 5 minut.
Podnieść czy nie? <laughs> Co? Bierzesz? <laughs> O, pięknie. Pokaż, jak wygląda. Dziesiątaczek. Nawet. Pokaż świeży? No ale świeżutki. Pięknie. Super. Czyli jest pierwsza tyka w sezonie. Brawo dla Dawida. No my wyruszamy szukać kolejnej. Kurczę. Czyli po jakiejś półtorej godzinie udało nam się znaleźć pierwszą świeżą tykę w takim miejscu. No brawo, brawo. Jest piękna. Kurde. No super. Pokaż ją do kamery jeszcze raz. Ej, no pięknie. Pięknie, brawo. Słuchajcie, mamy już 13 kilometr. Mamy tutaj jeszcze kilka takich fajnych łączek do obejścia. Ogólnie chyba już będziemy się za chwilę kierować w stronę samochodu. Kurczę, dzisiaj tutaj dosyć sporo wycinek, także ciężko się chodzi. Trzeba obchodzić te fajne miejsca, które chcieliśmy odwiedzić. No niestety trzeba było ominąć. O, tu jaka fajna ścieżka widać. No tego jednego na razie mamy zrzucika, także i tak jest super rozpoczęcie sezonu. O, powiedziałem, zobaczcie, tam to mamy takie fajne miejsca, bardziej gęste. Jeszcze tam zajdziemy, pochodzimy chwilę. No i pewnie będziemy już się kierować w stronę samochodu za jakiś czas. Myślę, że jeszcze tutaj na pewno zawitamy, bo są naprawdę obiecujące te miejscówki tutaj. <clears throat> No nic, idziemy tam i jeszcze tam coś odpalę. Fajnie wygląda. Wszystko takie jest podmokłe, tropów jest masa. Tak się zastanawiam, czy tutaj nie zostawić gdzieś fotopułapki. Ogólnie wziąłem ze sobą, ale nie mam aż jakiegoś tam ciśnienia, żeby ją koniecznie gdzieś tutaj zamontować. Po prostu jak będzie jakieś ciekawsze miejsce, tak myślałem, żeby ją zostawić. No liczę na to, że jeszcze tutaj coś podniesiemy, no byłoby super. Warto przejść te miejsca tutaj. <clears throat> Wszystko jest takie mokre. Same bagno. Zobaczcie, jakie miejscówki super.
Dawid się tam z boku gdzieś przeciska. Dobra, ja lecę. O kurde, tu już jest, powiem wam. Tak fajnie, fajnie się robi. Tropów jest masa. Kurde. No i słuchajcie, to by było na tyle. 21 km na dzisiaj. Godzina 15, więc raz, dwa do domu, montować filmik. Mam nadzieję, że się będzie podobał z tych dwóch dni. No to taki dość wczorajsze ciekawe ujęcia. Dzisiaj jeszcze ten zrzucik. Także myślę, że będzie ok. Jutro z rana myślę, że wyskoczę w miejsce, w którym obserwowaliśmy jelenie, byki na początku stycznia. Zobaczymy, co tam u nich się dzieje. Mam nadzieję, <clears throat> że dalej są w tych samych miejscach. No nic, to by było na tyle. Także ja się z wami żegnam. No i widzimy się już w kolejnym odcinku.